Witam Państwa i dziękuję za przybycie na dzisiejszą konferencję prasową. W dniu dzisiejszym chcieliśmy przedstawić bieżącą działalność klubu w obszarze sportowym i społecznym. Na początek o zmianach w zarządzie, bardzo ważnych dla naszego klubu, celach sportowych na najbliższy sezon oraz nowych umowach powie nowy prezes Wojciech Synowiec.
Może mniej o zarządzie, bo to Państwo, myślę, doskonale wiedzą, jakie zmiany nastąpiły i na kogo zdecydowała się Rada Nadzorcza. Więc tu może mniej o tym. Ważnym elementem jest na pewno to, że w chwili obecnej w organach spółki są przedstawiciele miasta, miasto kontroluje spółkę i w ten sposób kontroluje też klub i myślę, że to ma jakiś tam pozytywny wydźwięk, jeżeli chodzi o, o sytuację sprzed kilku miesięcy, czy, czy wcześniejszego nawet okresu. Natomiast nie, bez, nie przez przypadek tu siedzą te dwie osoby koło mnie. W dniu dzisiejszym przedłużyliśmy umowę z trenerem Rafałem Górakiem. Będzie naszym trenerem przez sezon przynajmniej. Po sezonie zobaczymy. Ale ten sezon, w tym sezonie, tak jak już zresztą były zapowiedzi, sztab szkoleniowy nie ulegnie żadnym zmianom, więc i zarówno asystenci, jak i pierwszy szkoleniowiec pozostają bez zmian. I druga osoba to jest osoba, o której chyba była w pewnym momencie najgłośniej, jeżeli chodzi o rynek transferowy. Nie mówię w Polsce, Grzesiu, nie będę ci słodził, że w Polsce, ale na, na rynku lokalnym pewnie tak. Osoba, która jednak zdecydowała się, że to powietrze w Bydgoszczy, czy, czy w Bielsku-Białej, tak? W Bielsku-Białej też, jest gorsze niż, niż powietrze na Śląsku. To też zawsze miło słyszeć taką, taką ocenę. I Grzegorz też gdzieś z nami pozostał, z czego oczywiście się cieszymy. Jest też ten etap, o którym pewnie trener będzie chciał parę zdań powiedzieć. Jest etap rozpoczęcia przygotowań. Na treningu kilka nowych twarzy, o których też można parę rzeczy poopowiadać. Na chwilę obecną to nie są jeszcze umowy, które są już podpisane, bo jeżeli będą podpisane, to będziemy je sukcesywnie ogłaszać. Natomiast yy, trenują, przyglądamy się, wczoraj badania, dzisiaj badania i myślę, że, że na obóz od poniedziałku już pojedzie taka kadra od, pod, pod ligę. Więc w tym zakresie, jeżeli są jakieś pytania, to ja chętnie odpowiem, ale myślę, że trener też parę zdań będzie chciał powiedzieć, więc zachęcam go do tego.
Już teraz?
Ja cię zachęcam cały czas.
Aha, no okej. Okej, także przygotowania, e, przygotowania rozpoczęte. E, mamy, mamy zaplanowanych parę gier kontrolnych. Wiadomo, że ten okres przygotowawczy jest bardzo krótki, trwa tylko dwadzieścia cztery dni do, do meczu Pucharu Polski, który jest jakby dla nas numer, celem, e, numer jeden dzisiaj, bo, bo jest to pierwsze spotkanie, które, e, w randze mistrzowskiej będzie nas obowiązywało, także, także po ten dwudziesty czwarty, e, wszystkie nasze na razie siły są, e, skoncentrowane. Szóstego gramy tutaj już dwumecz z B K S-em Bielsko i z Wisłą Kraków, także, także Pierwsze spotkanie o jedenastej z Bielskiem, o siedemnastej będziemy gościć Wisłę, a w poniedziałek ósmego wyjedziemy na dziesięciodniowe zgrupowanie do Dzierżoniowa. Tam mamy zaplanowanych pięć gier kontrolnych. Po powrocie jeszcze jedna u siebie albo w Sosnowcu gra z Zagłębiem i dwudziestego czwartego mecz Pucharu Polski, który, który będzie w zasadzie trzy dni przed inauguracją ligi, a ligę zaczynamy w Świnoujściu, także czeka nas na pewno też logistyczne przygotowanie się do, do tego dwumeczu, bo, bo z tej czwórki, która są, która jest jakby potencjalnym kandydatem dla nas, trzy mecze to, to dalekie wyjazdy, bo to są albo Kartuzy, albo Suwałki, albo Pruszków, a, a za, za, za trzy dni zaraz Świnoujście, także na pewno logistycznie będziemy musieli się do tego przygotować. Ewentualność gry z Unią Tarnów daje nam to, że, że po meczu z Unią wrócimy tutaj i, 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 i stąd będziemy, będziemy jechać do Świnoujścia przypuszczalnie w czwartek w nocy, także czeka nas na pewno mocny, dynamiczny start i, i to dobre, bo, bo ten krótki okres przygotowawczy piłkarze chyba bardziej, bardziej lubią i my trenerzy też, że te mecze zaraz, także, także dynamicznie, a trzeciego sierpnia u siebie Sandecja. I taki jest ten początek, na tym się koncentrujemy i, i chcemy, i chcemy w porządku w tych trzech pierwszych meczach wypaść.
Dziękuję trenerze. Jako trzeci Grzegorz Fonfara. Nowa umowa dwuletnia. Także może Grzesiu pod kątem dlaczego G K S?
<laughs> Dlaczego G K S? No, wiadomo, że jestem wychowankiem tego klubu i, i zawsze mi tutaj dobrze było i jest. Pojawiła się propozycja z Ekstraklasy i to, to bardzo konkretna. Praktycznie byłem dogadany na to, co do warunków umowy. Dostałem zezwolenie z klubu, pojechałem zobaczyć, bo, no bo tak jak mówię, to jest Ekstraklasa, więc, więc najwyższy szczebel w Polsce i tam zawsze gdzieś tam człowieka ciągnie. Ale byłem tam dwa dni, zobaczyłem, jak to wygląda i, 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 i gdzieś przemyślałem wszystko, postanowiłem zostać tutaj. No. To uważałem, że na chwilę obecną to jest dla mnie najlepsze rozwiązanie, a, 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 a mam nadzieję, że, że, że tutaj w G K S-ie będę mógł dalej się spełniać i, i, i gdzieś tam przejść do przodu, więc uznałem, że, że, że no, na chwilę obecną to jest najlepsze dla mnie. Dla mnie, dla mojej rodziny.
Dziękuję bardzo. W takim razie zachęcam do zadawania pytań. Także czas na Państwa.
Pomysł Dziennika Zachodniego do pana trenera o cel na najbliższy sezon. Czy sprecyzowaliście sobie przy okazji kontraktu, o co, o co gracie?
To znaczy nasze rozmowy odnośnie celów to, to z prezesem mamy to szczęście, że nie znamy się od, od wczoraj, także wiemy doskonale, co nam w klubie grozi na plus i na minus. Taką finalną rozmowę odnośnie celów na pewno, na pewno też będziemy mieli po, W momencie wtedy, kiedy zakontraktujemy tych zawodników nowych, których mamy, bo to jest bardzo istotne. Wtedy ta kadra, jeżeli będzie zamknięta, ona na pewno dostanie ściśle wyznaczone zadania, czyli, czyli ja od prezesa, na pewno po rozmowie i później, później przekażemy to, to drużynie, co nas będzie mocno interesowało. Natomiast na tą chwilę kompletujemy kadrę i jeszcze trzeba parę dni wytrzymać, żeby, żeby po prostu ta kadra była cała, spójna. Cieszy tylko to, że, że gros zawodników z tamtego sezonu <clears throat> jednak, jednak, jednak zostało i łatwiej jest dokoptować w tym momencie zawodników, których, których potrzeba, by ta kadra była pełna, ale, ale o celach na pewno jeszcze, jeszcze jest chyba chwila czasu, chociaż mała, krótka chwila, ale chwila czasu, żeby, żeby je sprecyzować do końca.
Nic panu w duszy nie gra? Coś?
No, jakbym miał dzisiaj powiedzieć, jakbym miał dzisiaj powiedzieć, co mi w duszy gra, to, to, to długa rozmowa.
Górna połówka tabeli? <laughs>
Natomiast y, faktem jest, że drużyna zajęła piąte miejsce na wiosnę i to jest dla mnie, i to jest dla mnie y, taka kwestia, żeby cały czas przejść y, do przodu. Także, także na pewno z tej wiosny jesteśmy zadowoleni, na niej opieramy swój entuzjazm, ale, ale mówię, musimy dopracować kadrę, żeby, żeby stanowczo powiedzieć, o co chodzi.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Ile znaków zapytania jeszcze raz przy tym dopracowywaniu kadry? To znaczy, jak, jak bardzo są zaawansowane rozmowy z tymi, których już pan chce, kto jeszcze ewentualnie e, stoi w kolejce?
Znaczy tych zawodników, których, których, których mamy na, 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 na dzień dzisiejszy, to na dzień, na dzień dzisiejszy również diagnozujemy pod względem motorycznym i to jest dla mnie też ważne, czy ktoś się mieści w tych ramach, które, które wydaje mi się, że w G K S-ie żeśmy doprowadzili do takiego momentu, że, że ta motoryka jest potrzebna i jest potrzebna wysoka. Także na razie poznajemy tych chłopców, czy pod względem oni właśnie owej motoryki najnormalniej nadają się do tej grupy, która dzisiaj w G K S-ie jest. No a wiadomo, jednocześnie jest paru zawodników z nami nowych, jak, jak, jak Sasin czy, czy, czy Zieliński, których znamy doskonale już z boiska i, i, i tyle, ale no musimy ich zweryfikować. Zweryfikuję ich na pewno wszystkich ten tydzień, jak i te gry, które, które, które będą w sobotę i, i oni się na to jakby, jakby zgodzili, oni, oni, oni podjęli te, te wyzwanie, także życzymy im jak najlepiej, ale, ale, ale musimy jeszcze parę dni poczekać.
Do Leśnikarskiego Sportu, czy te y, testy, które teraz się odbywają, one mogą wpłynąć na to, że jeszcze przed sobotą ktoś z tego grona testowanych zwłaszcza zostanie pożegnany?
Jak najbardziej, jak najbardziej. One wątpię, żebyśmy zakontraktowali wszystkich tych zawodników.
Nie, nie, mówię przed sobotą, przed sparingami. Czy, czy dopiero sparingi będą jakby tą właściwą oceną testu?
To, to tak jak powiedziałem, wczorajszy dzień, dzisiejszy to jest też diagnostyka ich motoryki. Jeżeli ktoś w tych ramach naszych, naszego spojrzenia na, na naszą drużynę nie będzie się mieścił, to, to zostanie po prostu jutro czy, czy dzisiaj wieczorem po prostu w jakiś sposób pożegnany.
Pytanie do prezesa, Piotr Wilczy z P A P u, czy to ustabilizowanie sytuacji to znaczy, że miasto jest też głównym akcjonariuszem w tej chwili spółki, bo...
Tak, po ostatnim rejestracji ostatniego podwyższenia kapitału miasto jest największym akcjonariuszem, jeszcze nie większościowym, ale największym akcjonariuszem spółki. Rada nadzorcza składa się z przedstawicieli miasta, zarząd jednoosobowy, bo, bo jednoosobowy, ale także składa się z przedstawicieli miasta.
A jak się panu pracuje z, z Radą Nadzorczą złożoną z samych pań?
I przepraszam, jest pan naczelnik Łączkowski, jest to mężczyzna.
No to przepraszam, myślałem, że trzy panie tylko.
Są cztery panie i jeden pan. Nie mam problemów z paniami, z panem zresztą też nie.
Pan trener tutaj użył pojęcia, że znacie, czy wiecie, doskonale się orientujecie odnośnie plusów i minusów G K S-u Katowice. No plusy to w sensie sportowym, to, to chociażby trener tu wymienił to, że ten trzon kadry, czy kadra praktycznie została bez, bez zmian, a te minusy może już niekoniecznie w kwestii sportowej, to minusy w sensie jakiegoś zagrożenia, tak, klubu, czy, czy...
Pan redaktor oczekuje, że teraz taką listę minusów ogłosimy, co nam wróży gra, tak? Nie.
Słowo się rzekło, także.
Nie, my mamy te minusy, jak tu trener powiedział, yy, powiedziane między sobą i wiemy, jakie, jakie są ewentualne niebezpieczeństwa, natomiast patrzymy z optymizmem do przodu. My tutaj jesteśmy yy, w tym stole, nie wiem, Grzesiu, a Grzesiu też uśmiecha się, więc pewnie też jest optymistą, więc akurat siedliśmy w gronie optymistów.